Dni większości kobiet to jakiś koszmar. Dom, praca, dom. Pracujemy dla kogoś, budując ich sukces. Ale pamiętaj, wcale nie musi tak być. Zdecyduj tylko, czy chcesz to zmienić i podążaj za tymi, którym się udało. Podążaj za tymi, którzy dopilnują, że tobie też się uda. Niezależność finansowa, dopasowanie godzin pracy do stylu życia, ponadprzeciętne zarobki. Tak żyje kobieta sukcesu. Znajdź plan na siebie i działaj. A jeśli nie masz pomysłu na biznes, dołącz do ponad czterdziestu studentek Akademii Afroloków i razem ze mną stwórz swój własny salon mobilny lub stacjonarny, bez wkładu własnego. Na dobry początek mam dla Ciebie dwieście euro w postaci rabatu na dożywotni dostęp do platformy szkoleniowej Akademii Afroloków. Akcja trwa do końca marca. To jak? Zostajesz tu, gdzie jesteś? Czy wolisz niezależność i wolność finansową?